Proszę Państwa, szybka zupa groszek krem z groszek ptyś. Bum. Masło rozpuszczamy. Proszę Państwa, i teraz będzie 450 gram groszek mrożony. Anytime. I zalewam rosołem tak, aby przykryć groszek. Może być troszeczkę więcej, żeby to nie było za gęste, żeby to nie było za rzadkie. Gotujemy do miękkości. Alright. Odstawiamy. Czas na miks, proszę Państwa. Patrzcie, jaki piękny zmiksowany kolor. To jest trochę Shrek. Troszeczkę jeszcze na moc, podgotujemy to ekstra i będę dodawał sól, pieprz głównie i śmietana 30. Trochę pieprzu. 30 afrodyzjak. Ze śmietaną ostrożnie, żeby nie było, żeby zachować ten kolor, żeby zachować ten smak. Odrobina. Mieszamy. Serwowanie. Ale piękny. Piękny kremik, piękny kremik. Sam czysty groszek. Bez w sumie żadnych dodatków. Proszę Państwa, mały ptyś. Wiele osób myśli, że to jest wielkie ciastko, ale też może być mały ptyś. Zapraszam. No i groszek ptysiowy wchodzi. Pięknie ląduje. Ale bosko. Uwaga, jeszcze trochę więcej. Ale pięknie. O. Zapraszam.